Tak, kochani, dzisiaj będziemy przechodzić Tower of Hell. Moja siostra śpiewa, więc piosenki też lecą z tyłu i będziemy sobie grali w Tower of Hell. Mi... Ja tego nie umiem śpiewać, więc nawet nie wiem, co ja tu... No ej, ale ja tym tam być porwana. No czemu to mnie goni? Tak goniło, to byłam. Tu mamy już jeden złoty. Chodź. Aha. Nawet się umiem zabić sama z siebie. Dobra, kochani, wreszcie to przeszłam, musiałam się skupić. Dobra. Dobra, tutaj. To jest proste. No, a co to trzeba zrobić? Aha. Do o. A. O, mam sześćset pieniążków, czyli byłam bardzo... Może mi się jeszcze uda? Bo to jest nawet, nawet pro, prosta. Tylko te... Aha, to czerwone. Jakoś trzeba przejść. Bo ten niebieski się da przejść. Ja bym... Aha. Jednak, kochani, nawet nie umiem przejść niebieskiego, jak niebieski jest proste. Aha. Poszłam sobie w złą stronę. Więc drama. Aha. Tym, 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 twoje słowa są nieważne. A. Twoje słowa są nieważne. Dobra.
O, modelki kocham. Ej, co, czemu to mnie... No. Zamina mina ekspress, to chodź, przed nami długi lot. Miami, New York, czuję twój każdy krok, każdy krok, często chodź. Dobra, kochani. Nie, żeby mnie to nie porwało. Aha. Modelki. A i kochani, jak będzie, będą wakacje, to albo zrobimy piosenkę, albo film z Amelk. Każdy krok, każdy krok, często chodź. Aha. Aha. To jest moja mordka. Jak mi się nudzi. Norel. Dobra. No bo tu jest sześć. No właśnie teraz wam, kochani, opowiem moją historię z dzieciństwa. Grając sobie Tower of Hell. Kiedyś jak byłam mała i szłam do mojej B F F, czyli do Amelk, czyli do mojej B F F, F, F. No i szłam do niej. Miałam pięć lat, chyba tak myślę. Chyba miałam pięć lat lub cztery. Na pięciolatkę albo na czte-, czterolatkę. Tak się mogło coś stać. Idę sobie i wpadam do rowu. <laughs> Kochani, wpadam do rowu, a wy też napiszcie, bo ją przeczytam w na jakimś filmie i wtedy wam po prostu po-, powiem, czy miałam podobną historię, ale ja chyba nie miałam już takiej, e, takiej innej historii.
Takiej, ale miałam chyba... Tak. Jechaliśmy sobie. Był tam Amelk, ciocia, wujek, czyli rodzice Amelki, rodzice moje, Wika, moja sist. No, Amelka była na hulajnodze, jak to my. Chciałyśmy iść po hulajnogę. Z Wiką, oczywiście ja. No ja powiedziała ostrożnie, dobra, czekali tam na mnie i na Wikę. Ale nie pamiętam, czy ja sama chyba tam nie przypadkiem szłam po tą hulajnogę. No i sobie jadę, jadę na tej górce. Nie umiałam jeszcze hamować, bo to była taka hulajnoga i w ogóle. I kochani, jak miała pięć lat to było, to wtedy jechałam sobie, jechałam sobie chyba pięć. Wywróciłam się, kochani, na drodze i jak się wywróciłam na tej drodze, to miałam całego guza. Guza miałam na, na czole. Tak, na czole miałam guza, jak pamiętam. No i wtedy była taka drama, że po prostu to była taka... Ale ja sobie potem po prostu stałam, rodzice po mnie przyszli i było git. Więc nawet i już chyba wtedy musiałam już iść na nogach, bo przez to to się stało. E, czekajcie. Dobra, dobra. Czekamy. Dobra. On chyba nie wie, gdzie iść. Dobra. Okej. A co tu się robi? A, bo tu jest, kochani, taki ten. Tam jest, kochani, na dole. Brązowy. Aha. Dobra, tutaj.
O, dobra. Ach, dobra. Dobra. Dobra, ja to kiedyś przeszłam. Tak, pamiętam. Jak na, nie było tarczy. Więc myślę, że mi się uda. Będę wam teraz, kochani, po, pokazywała, jak to się przechodzi. Tak. Tak, tu. Się teraz, kochani, cofamy. Tu. O, tu. Cofamy się. Teraz to trzeba, o. O, już. Dobra. Dobra. Muszą każdy tak za, mnie, za mną iść. Naprawdę, ja chcę sobie tu sama na spokojnie przejść. O! Dobra. To jest nawet dla mnie proste. Dobra. O! Dobra. Dobra. Dobra, kochani, dobrze, że nie spadłam na sam dół, tylko na czarny. Dobra. Więc przez to mam też dużo pieniążków i potem dziwię się, że mogę kupić tarczę. <laughs> Aha, znowu, kochani, spadła! No i teraz całkowicie. No i kochani, to będzie na koniec tego filmu. Przeszliśmy bardzo dużo, więc pa pa!